Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Ja się do Was przychodzę odezwać tak zupełnie na, na chwilkę. Chciałam Wam tylko po prostu, chciałam się z Wami przywitać, przywitać z Wami tego vloga, nowy dzień. Ja wprawdzie jestem po pracy, ale stwierdziłam, że skoro pracuję sobie tutaj przed komputerem, to wyciągnę kamerę i, no i powiem do Was te miłe, przecudne słowa, czyli zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do picia, do jedzenia, na co tylko macie ochotę, a my co? Zaczynamy! A moje śniadanie dzisiaj wygląda tak. Oczywiście do tego zielona herbata z pigwą, cały dzbanek, bo jak żeby inaczej. Sałatka jarzynowa, tutaj mamy dwie kanapeczki, takie grzanki sobie zrobiłam z żółtym serem i z rzodkiewką, mnóstwo pieprzu, paróweczka sojowa i do tego ketchup. Właśnie, a Wy parówki jecie zazwyczaj z czym? I czy w ogóle parówki jecie z musztardą, czy raczej z ketchupem? Bo ja powiem Wam, że to zależy od mojego nastroju. Tak czy inaczej, moje śniadanie wygląda jak wygląda, pachnie obłędnie i już się nie mogę doczekać, kiedy się za nie po prostu zabiorę. Wam, moi drodzy, jeżeli Wy coś jecie, życzę Wam smacznego, czyli tradycyjnie. No i co? I na pewno się jeszcze dzisiaj widzimy. A tu przyniosłam, słuchajcie, wszystkie moje ozdoby świąteczne, wielkanocne, jakie w tym roku gościły w moim mieszkanku. Zaraz będę to układała, bo sobota, więc trzeba ogarnąć tą całą chatę. No i pewnie znowu wystrój zrobię. Powiem Wam, że nie mam zupełnie pomysłu. Nie wiem, jak zaaranżować tę przestrzeń, ale coś spokojnie wymyślę. Póki co muszę to ułożyć, a, ale zanim to ułożę, to najpierw jakieś może małe zakupy. No zobaczymy. Tu już się suszą moje kapy. Powiem Wam, że genialnie one mi się sprawdziły. Są cudowne, prawdziwe, takie w takim prawdziwym czarnym kolorze. Ja już je prałam chyba trzeci raz bodajże i powiem Wam, że... O, zmywarka skończyła, super. Będę mogła wyjść. No, w każdym razie nic się z nimi nie stało. No i fokus mi ucieka. No. Okej, w każdym razie nic się z nimi nie stało.
O, może tak. Nic się z nimi nie stało, kolor jest genialny, nie straciły na jakości, były drogie, ale wiecie co? Czekałam, chyba pamiętacie, bo ja je nagrywałam Wam te kapy i ja czekałam na tą promocję minus dziewięćdziesiąt procent za drugi produkt. No, jedną kupiłam za chyba dwieście złotych chyba, czy tam, nie pamiętam, jakoś tak, a drugą miałam za, no, czy minus dziewięćdziesiąt, e, minus dziewięćdziesiąt procent. No, nie chcę się fokusować, bo jest jeden kolor. Dobrze, także ogarniam dalej moje mieszkanko. A tu mamy, moi drodzy, produkty, które zużyłam. O Somacie Wam mówiłam chociażby przy tej kampanii, do której zostałam zaproszona przez Streetcom. I mówiłam Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem, jak marka pięknie się rozwinęła, jak na jakości zyskały ich produkty. I mówię szczerze, bo wiecie, że jestem szczera i gdyby coś było nie tak, myślę, że na pewno gdzieś tam jakieś minusy bym jasno i wyraźnie i klarownie powiedziałam, tym bardziej, że marka tak samo, czy marka Streetcom też mówi, żebyśmy o takich rzeczach mówili wprost, że na przykład coś nam nie pasuje albo coś nam nie odpowiada, bo to jest też ważne dla marki, bo oni wtedy wiedzą, pod jakim kątem mają się zmieniać. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o te kapsułki, rozdałam też dwie paczki moim koleżankom i one są po prostu zachwycone. Do innych produktów przejdę, jak już je zużyję. Wiecie, że jestem zachwycona z takiej zawieszki, która przepięknie pachnie. Ja od dłuższego czasu gdzieś tam też starałam się szukać takich um, zawieszek do zmywarki, bo nieraz niestety, ale z mojej zmywarki jakoś tak nieładnie pachnie. Nie wiem, z czego wynika ten problem. Staram się ją naprawdę bardzo często wietrzyć, um, czyścić, używać różnych takich środków um, oczyszczających właśnie um, rury um, i te odpływy, ale mimo wszystko co jakiś czas ten problem mi wraca, więc w momencie, kiedy, e, znaczy od czasu, kiedy zaczęłam używać tej zawieszki marki Somat, to powiem Wam, że to jest niebo a ziemia. Tylko tyle Wam mogę powiedzieć, ale o tej zawieszce na pewno jeszcze, jeszcze Wam troszkę opowiem. Muszę ją zużyć do końca, mimo wszystko. Na razie jeszcze ona spełnia swoją rolę. W przypadku tych, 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 jak to się mówi, Boże, kapsułek, zabrakło mi słowa. Jak najbardziej jestem pod ogromnym wrażeniem. Wiecie, że kocham te Finish Quantum i Platinum bodajże. Boże, czy ja dobrze mówię? Ale wiecie, o jakie chodzi. Tamte są genialne. A powiem Wam, że te również są w bardzo podobnej jakości i wydaje mi się, że chyba cenowo mniej więcej też tak wychodzą, więc pewnie będę sobie zmieniała raz Somat, raz Quantum, aczkolwiek tego um, finisza to mam naprawdę spory zapas. E, Pokazywałam Wam również w ostatnim chyba filmie, jak kupowałam e, produkty z niemieckiej chemii.
I to był ten jeden z tych produktów, Lenor. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo fajnie pachnie. Co prawda ja takich czysto kwiatowych, um, owocowych zapachów nie lubię um, i to w perfumach, i właśnie w takich dodatkach do domu, ale ten był fajny, przyjemny, taki nie za mocny, nie taki agresywny, ale naprawdę był super. Natomiast, no mówię, yy, po takie kwiatowe to ja rzadko sięgam, a że to było w zestawie, fajnie, że mogłam sobie przetestować. Natomiast no mówię, jeżeli lubicie takie owocowo-kwiatowe nuty w płynach do płukania, to ten Lenor na pewno spełni Wasze oczekiwania. Więc to zużyłam, to zużyłam, genialne produkty. No i jeszcze oczywiście Skinny. Wiecie, że uwielbiam batony proteinowe, jestem bardzo wybredna. Jeżeli chodzi o ich jakość, przetestowałam naprawdę sporo tych batonów i Skinny o smaku takiej prawdziwej, gorzkiej czekolady. O, czekoladowe brownie. To mamy takie dwa małe, dwa małe batoniki, każdy z nich po dziewięćdziesiąt dziewięć kalorii, więc powiem Wam, że to jest bardzo fajna opcja, bo nie jecie całego, jecie pół, możecie sobie opakowanie zamknąć i ponownie go sobie użyć, jak będziecie miały ochotę, mieli ochotę, przepraszam, panowie też tutaj są, na, na to, żeby po raz kolejny sięgnąć sobie po takiego batonika. Zużyłam, jeszcze mi chyba jedno opakowanie zostało, więc na razie robię sobie odpoczynek, jeżeli chodzi o batony proteinowe, ale jak najbardziej Skinny bierzcie w stu procentach. Nie wiem, czy pamiętacie Skinny, ja też kupowałam takie kropelki do aromatyzowania ciast i one też są genialne, są słodkie, wtedy już nie trzeba dodawać żadnego słodzidła poza tymi kropelkami. Baton Skinny, czekoladowe brownie, polecam. Jak widzicie, mało tych zużyć, bo mało, ale powiem Wam, że wszystkie z nich były genialne. Moi drodzy, chyba nikogo z Was nie zdziwi, że ja tutaj sobie zrobiłam taki większy zapas moich suplementów, a mianowicie, zobaczcie, zamówiłam sobie tutaj, dobra, paragon, e, moje probiotyki. Większą ilość, bo stwierdziłam, że nie będę, wiecie, dwa razy kupowała, tylko od razu za jednym zamachem. Kupię, ja tu kupiłam dwa, cztery, sześć, sześć sztuk i jeszcze jedną taką wzięłam, e, jedno opakowanie takich probiotyków innych, zupełnie innych od tych, których zawsze zamawiam. I sobie tutaj porównam. Chyba te kiedyś miałam, ale nie wiem, czy ja do nich nie wróciłam, czy ja je oddałam mojej mamie, żeby sobie przetestowała, nie mam pojęcia. W każdym razie probiotyki są. I już Wam mówię, jeżeli chodzi o cenę za sztukę, zapłaciłam dwadzieścia sześć sześćdziesiąt, a te drugie były za dwadzieścia dwa czterdzieści dziewięć. Te były za dwadzieścia dwa czterdzieści dziewięć, także tak, super. Zapas mam. I mamy, czyli mamy tutaj sosik śmietanowo-pieczarkowy, ziemniaczki i taki dzisiaj będę miała obiad. Także kochani, jeżeli Wy coś jecie, życzę Wam smacznego. Pachnie obłędnie um, i myślę, że będzie też tak smakowało. Zresztą sam sos był dobry, ziemniaki e, były idealne. Czekam na te młode, wiecie, młode ziemniaczki, tak jeszcze z koperkiem. Mm, no ale nic, póki, póki jest to, co jest, trzeba się cieszyć i doceniać. Uuu, ale paruje. No dobrze, zabieram się za moje jedzonko. Pamiętacie, jak trzy miesiące temu robiłam Wam ankietę u siebie na kanale odnośnie tematyki moich filmów. I zobaczcie, jestem w szoku, bo trzydzieści sześć procent z Was zagłosowało za tym, że u mnie jest za mało filmów tematycznych, właśnie typu perfumy, gotowanie, świeczki, takie wiecie, typowe te nasze środowe, ale jak patrzę po statystykach, naprawdę niewielka liczba osób ogląda te filmy. Bardziej u mnie klikają się filmy związane właśnie z vlogami i tutaj też zaznaczyliście, że trzydzieści trzy procent z Was uważa, że za mało vlogów u mnie, więc nie wiem, o co chodzi. A, aczkolwiek też muszę tutaj powiedzieć, że jeżeli mówimy tutaj o tematycznych takich związanych z food haulem czy z perfumami, to są bardzo dobrze wyświetlane filmy. Domniemywam, że tutaj trzydzieści dziewięć głosów to większość jest osób, które mnie nie subskrybują. Tak, nie wiem, tak, tak domniemywam, aczkolwiek mogę być w błędzie. W każdym razie, moi drodzy, nie wiem, napiszcie mi, co Wy na ten temat uważacie, czy zgadzacie się z tymi opiniami yy, i z tymi głosami, czy raczej uważacie, że u mnie jest, tak jak napisałam w tym pierwszym punkcie, że wystarczająca ilość yy, treści yy, u mnie na kanale jest i że roz-, różnoraka tematyka też jest yy, dla wszystkich yy, taka, jak być powinna. No ale jestem ciekawa Waszych opinii, więc już się nie mogę doczekać Waszych komentarzy.
I tak, moi drodzy, będziemy się żegnali. Ja Wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za to, że kolejny vlog spędziliście ze mną. Mam nadzieję, tak jak zawsze Wam mówię, że było Wam e, sympatycznie, miło, że się zrelaksowaliście. Ja powiem Wam szczerze, staram się za każdym razem coś ciekawego dla Was tutaj nagrywać, wynajdować, żebyście mieli mnóstwo ciekawych inspiracji i mam nadzieję, że właśnie tak samo było i w tym przypadku.
To chyba tyle na teraz. Bardzo Wam dziękuję. Tak jak zawsze przytulam Was bardzo mocno. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o dzwoneczku. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie ślad po sobie w postaci właśnie komentarza. A my co? Widzimy się w następnym moim filmie. Do następnego. Ciao!